Dzień dobry, dzień dobry dziewczyny, vloga zaczynamy dzisiaj o takiej dosyć nietypowej porze, bo mamy czwartek i jest godzina już, słuchajcie, 15, praktycznie po 15. A ja dzisiaj byłam na pazurkach u Gabrysi. Piękny, klasyczny French z moim kształtem. Ja jednak, słuchajcie, ten prosty kształt najbardziej lubię. Nie wiem, jakoś tak mi chyba najbardziej te leżą, aczkolwiek kiedyś chciałam, spróbowałyśmy raz takiego szpica bardziej i ja Wam powiem szczerze, że kurde, chyba jednak nie. Natomiast nie mogę przekonać mojej Gabrysi do tego, żeby mi zrobiła kształt takiej jakby baletnicy, że wiecie, jest delikatny taki jakby kwadrat wysmuklony do góry i tak właśnie ścięty. No i powiem Wam szczerze, że ja pamiętam jak dobrych, dobrych kilka, kilka, kilka daleko lat temu, jak robiłam sobie właśnie paznokcie, to takie były wysmuklone i tak ścięte i mi się bardzo ten kształt podobał. Ale wracając dziś do wizyty u Gabrysi, oczywiście tak jak Wam ostatnio wspominałam, że zamówiłam sobie u Mileny też maskę do włosów właśnie z tej firmy Olorchee. No i odebrałam. To jest taka maska, ona ile tu ma? Pół litra. No i słuchajcie, <laughs> nie była tania, ona kosztowała 100 zł. Ale zamówiłam sobie ją tylko dla siebie. Maskę nie używamy, słuchajcie, tak często jak odżywkę. Raz w tygodniu myślę, że będę sobie tą maseczkę nakładać. Bosko pachnie, Jezu. No i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę ta marka ma świetnej jakości kosmetyki. Nie wiem właśnie, jak teraz wyglądają ceny nawet na internecie, bo z tego, co mi Milena mówiła jeszcze w zeszłym roku, w grudniu, to, że te kosmetyki podrożeją. No ale będę testowała tą maskę i dam Wam znać. To jest taka mocno naprawiająco, regenerująca maska z olejem makadamia. Także mega. Cześć dziewczyny, dzień dobry. Wczoraj zaczęłam późno vloga, już później, słuchajcie, po tym jak Wam odezwałam się do Was, to już później nic nie nagrałam. Umyłam sobie wczoraj włosy tą maską, którą Wam pokazywałam i muszę Wam powiedzieć, że przede wszystkim, no patrzcie na to, moje włosy nie są jakoś świeżo farbowane, a powiem Wam, że dobra i odpowiednia pielęgnacja powoduje, że te włosy, zobaczcie, jak przepięknie odbijają światło. Naprawdę kolor jest mocno intensywny. Wczoraj też odezwała się do Was, do mnie, jedna z moich nowych obserwatorek właśnie na Instagramie. Pytała się o włosy, czym farbuję i tak dalej. Słuchajcie, muszę sobie w ogóle zamówić farby. No wiecie, że ja <clears throat> od dłuższego czasu używam farby typowo takie fryzjerskie. Ostatnio farbowałam farbą, kurde, W takim niebieskim. Teraz sobie nie przypomnę, bo ja ją kiedyś kupiłam właśnie na tej fryzjerowni, czy fryzjerownia chyba ona się nazywa. Farbę na próbę dla zainteresowanych. Ja sobie ją zamówię jeszcze raz, bo ona naprawdę bardzo fajnie pokrywała przede wszystkim siwe włosy, ale ja widzę, że ja już mam odrost. No ale dobra, piękne, pięknie błyszczące, bardzo mi się podobają i powiem Wam szczerze, że no jestem zadowolona z tego, jak te moje <coughs> włosy wyglądają. Rano nałożyłam sobie pielęgnację kolagenową, dziewczyny. Zapraszam Was na mojego Instagrama. Tam Wam pokazywałam mój taki zarąbisty tip na wzmocnienie pielęgnacji zimą. A dokładnie ta seria kolagenowa. Wiecie, że ja ją Wam bardzo często polecam. I tak jak latem polecam Wam, dziewczyny, na lato kupić sobie właśnie tą mgiełkę, bo ona jest niesamowicie kojąco regenerująca. Jak macie skórę podrażnioną słońcem i tak dalej, to ona daje takie cudowne ukojenie i ukojenie, jak jesteście oparzone, poparzone słońcem, za dużo się opalałyście. A zimą znowu, to ja Wam powiem, że ja uwielbiam to połączenie. Tak jak latem ten krem kolagenowy używam tylko na noc, bo on jest taki naprawdę konkretny. Pomimo tego, że on ma bardzo delikatną tą formułę, to on jest naprawdę taki mocno, mocno odżywczo nawilżający. I na zimę właśnie serdecznie Wam, dziewczyny, polecam kupienie sobie takiego zestawu, tonik i właśnie krem. Spryskujecie intensywnie twarz tonikiem i od razu, nie czekacie, aż tonik się wchłonie, nakładacie sobie krem. Dzięki temu, że skórę macie taką zwilżoną, mokrą, to składniki aktywne zawarte właśnie w tym kremie, między innymi właśnie kolagen i kwas hialuronowy, to są dwa składniki, które bardzo dobrze wiążą się z wodą. I przez to, że spryskacie sobie twarz właśnie tonikiem, to te składniki aktywne tak jakby jeszcze bardziej potęgują, o Jezu, odkładam to i nie sięgam, to jeszcze bardziej właśnie potęgują działanie tych kosmetyków, tych składników i ja powiem Wam, że tą pielęgnację robiłam już będzie z godzinę temu i ja w dalszym ciągu czuję, że ta skóra jest taka, o, widzicie, ona nawet przykleja się tak jakby do palców, taka bardzo mocno odżywiona, także no, to tak Wam daję znać. No i na Noble Health możecie sobie, dziewczyny, skorzystać z mojego kodu rabatowego. I ja się teraz będę, dziewczyny, ogarniać. Muszę się ogarnąć, bo jadę do szkoły na 10 na Dzień Babci i Dziadka. Antosia występuje, jutro występuje Lena. I powiem Wam, że szkoda, że to tak zostało rozdzielone. Z iloma mamami rozmawiam właśnie, może ja się będę malować, wiecie co, bo to tak nie ma sensu. Użyję sobie dzisiaj tego Better Than Perfect, będę nudna. Podkład nawilżający z Eveline.
Powiem Wam, że z iloma mamami dziewczyny nie rozmawiałam, to mówią właśnie, że szkoda, że to zostało tak rozdzielone, że przedszkole ma dzisiaj przedstawienie Dzień Babci i Dzień Dziadka, a szkoła ogólnie jutro. A bardzo dużo dziadków jest po prostu nie tutaj stąd, więc kurczę, nie wiem, czy tam tak dwa razy jeździć. O, może o to chodzi. Dobra. Dostałam wczoraj przesyłkę od Eveline, w której są nowości do brwi i ja sobie je dzisiaj przetestuję, bo oczywiście nie byłabym sobą, gdybym tego nie zrobiła. I tak sobie pomyślałam, że wczoraj jak się zabrałam tak późno za te nagrywanie tego vloga, no to dzisiaj dokończę tak tutaj z Wami i nie wiem, czy jeszcze coś będę później nagrywać, ale postawiłam sobie pranie, poogarniałam chatę na początku, oczywiście, bo ja pierwsze co zrobię, to ja zawsze chatę po prostu muszę ogarnąć. Zobaczcie, jak ten podkład pięknie wygląda. Nie no, naprawdę, jak chcę coś takiego delikatniejszego, lżejszego na skórze, takiego właśnie, no nie powiem, bo ten Supreme Skin też jest leciutki i w ogóle bardzo fajny, ale to już jest taki bardziej długotrwały podkład, on się tak trzyma naprawdę w nienaruszonym stanie, a tutaj jednak to jest taki, bardziej bym go porównała do takiej pielęgnacji upiększającej, bo on ma naprawdę bardzo fajne składniki w sobie, bardzo fajne działanie, skóra jest po prostu jak druga skóra i ja go uwielbiam. Także no, tak ogarniemy się tutaj razem na Dzień Babci i Dzień Dziadka. Ale dziewczyny, przyszło mi wczoraj zamówienie z Sinsay. Tak, wczoraj byłam w Tarnowie robić paznokcie, byłam oddać trochę rzeczy z Sinsay, a wczoraj mi przyszło kolejne, ale wiecie co, ja sobie tylko nie czekałam, aż zwrócę te rzeczy, tylko od razu też zamówiłam sobie kamizelkę, sukienkę w mniejszym rozmiarze, to co już Wam pokazywałam i powiem Wam, że teraz jest rozmiar bardzo dobry. No i korzystając z okazji, to jeszcze zamówiłam Antośce trochę getrów, jakieś koszulki, skarpety dla dziewczyn, ale powiem Wam, że większe wyprzedaże są kurde stacjonarnie niż przez internet. A wczoraj to ja tak byłam w tym Sinsayu tylko na szybko, naprawdę, bo trochę mnie czas gonił i też chciałam jechać szybko do domu, więc będzie się trzeba wybrać. Nie wiem, weekend też odpada, czyli jutro, bo jutro jadę do klientek, a później jadę do szkoły malować dzieciaki, a w zasadzie charakteryzować na ten właśnie taki dzień seniora. Taki koncert będzie właśnie Ojej, muzyka typu Anna Jantar, Zbigniew Wodecki, Giżowska, Rybiński. Ja Wam powiem, że to są moje klimaty. I zamówiłam w kontakcie z Anią, z panią Anią, polonistką, która właśnie uczy Lenkę i ona organizuje mniej więcej to, między innymi to. Kupiłam wąsy, tak, proszę bardzo, pokażę Wam, dla dzieciaków, dla chłopaków Zbigniewa Wodeckiego i Krzysztofa Krawczyka. Takie sztuczne, słuchajcie, wąsy doklejane, o. I jeszcze zamówiłam perukę dla Wodeckiego. To wiecie co, to nie będzie taki zależało mi na tym, żeby to nie było drogie, bo przecież nikt nie będzie aż takich dużych pieniędzy chyba inwestował. No i co? Zamówiłam tą perukę i jedyne co będę musiała zrobić, to ją pofalować. Także mam nadzieję, że taki syntetyk się ogarnie. I jutro będę działać w tym kierunku. Charakteryzacja, zresztą nie pierwszy raz. Dobra, wiecie co? Ja się muszę ogarnąć szybko, bo jednak jak ja tak gadam, to wszystko i tak schodzi dużo dłużej. Ogólnie to użyłam teraz znowuż korektora z Wonder Match z Eveline. To jest korektor. Wiecie, że ja korektorów raczej nie używam, ale ten korektor i tak samo na przykład korektor z AA, ten All Day Long, to są takie dwa korektory i jeszcze miałam taki korektor z Eveline w tubce, ale jego akurat nie mam. To są takie dwa korektory, które naprawdę bardzo fajnie nawilżają i nie mają jako tako krycia, ale mają bardzo fajne nawilżenie i rozświetlenie, także te korektory akurat Wam polecam. Dobra, ja sobie teraz muszę zrobić brwi, więc ja sobie przetestuję tutaj kilka nowości. No i odezwę się do Was, jak już będę ogarnięta, bo kurczę, to tak już jest 8:30, oj, a ten czas ucieka, a ja jeszcze chciałam jeszcze coś zrobić, także odezwę się później. Dobra, dziewczyny, jestem wymalowana. Powiem Wam, że taki ekspresowy trochę ten makijaż. Jeżeli chodzi o oko, to nałożyłam sobie delikatnie błysk w postaci tego cienia w kremie z Eveline, z tej serii Garden Flowers i zobaczcie, jak tu się... Naprawdę to jest fenomenalny kosmetyk. I ja pamiętacie, jak ja Wam kiedyś polecałam to oto cudeńko, które swoją drogą ja muszę wyrzucić, bo on się niestety mocno chyba przeterminował i mnie szczypie po powiekach. To jest ten z NYXa Glow Shots Ultimate. On naprawdę był rewelacyjny. On dawał właśnie efekt takiej dziewczyny mokrej tafli. To jest no zupełnie coś innego jak to, bo tutaj mamy tą drobinkę, tutaj mamy takie, widzicie, bardziej drobinki niż tafle, ale kurde, muszę sobie sobie chyba zamówić jeszcze raz ten cień, bo on dawał taką przepiękną taflę i po roztarciu robił się po prostu, zobaczcie, no cudowny. I ja ten efekt bardzo lubię na powiece, bo on daje taki naturalny, piękny glow. Także to nałożyłam, ale słuchajcie, dzisiaj nałożyłam sobie tylko na linię wodną u góry roztartą kredkę brązową z Golden Rose ona jest? Nie, nawet Essence, słuchajcie, Long Lasting Eye Pencil w odcieniu brązowym, ona jest wykręcana. I jak roztarłam sobie delikatnie w zewnętrznym kąciku oka na linię wodną, to jak kilka razy pomrugałam, to stworzyłam sobie takie, widzicie, nawet tutaj przydymienie na dole. Ja lubię ten efekt takiego szybkiego podkreślenia oka. Dzisiaj rzęs nie doklejam, bo słuchajcie, ja sobie dzisiaj zrobiłam rzęsy oczywiście tą maskarą z Eveline, którą Wam bardzo polubię. To jest chyba moja najlepsza maskara z Eveline, jeżeli chodzi o tę serię Variette. Ona mi się po prostu najlepiej sprawdza. Widzę, że tu się cała pokleiła. Ale ja ją, słuchajcie, nałożyłam sobie na co? Na mydełko do brwi. Tak, podkreśliłam rzęsy troszeczkę tym mydełkiem i słuchajcie, no efekt jest bardzo fajny, podkręcony, natomiast moje rzęsy i tak mają taką bardzo dużą tendencję do tego, że one idą na prosto, kładą się, ale słuchajcie, to nic. Taki naturalny efekt. I na usta, kurczę, co mi się tutaj tak strasznie pokleiła ta maskara, no dobra. A na usta nałożyłam sobie mieszankę, kredka z Eveline Variette w numerze, czekajcie, 01 Nude. Ona jest taka ciutkę ciemniejsza, brązowa. Obrysowałam usta, a środek ust wypełniłam też pomadką Variette numer 03. Bardzo lubię te pomadki, one są takie, wiecie co, trochę mają wykończenie takie lekko satynowe, to jest taki półmat. Bardzo fajnie kremowe i naprawdę super mi się sprawdzają. No i mam chyba wszystkie kolory i planuję nagrać dla Was rolkę właśnie z tymi kredkami, z pomadkami, żebyście sobie porównały, jak pomadki właśnie wyglądają. Dobra, ja uciekam. Mamy godzinę, która jest godzina? O, 9:00. No to jeszcze zdążę sobie małe śniadanie zjeść, ogarnąć się. Słuchajcie, wyciągnęłam sobie ostatnio z garderoby komplecik taki. To jest taki bardzo cienki komplet z niesamowicie wysokim stanem, jeżeli chodzi o getry. To jest komplet z Shein. I ja go bardzo lubię po domu, bo on jest taki niesamowicie komfortowy i wygodny i taki mocno rozciągliwy i chyba sobie zamówię na internecie inny kolor jeszcze tego kompletu. Dobra, także uciekam.
No dobra, słuchajcie, nie będę jakaś, wiecie co, za elegancka i tak dalej, bo i tak będę miała ten czarny płaszcz na sobie. Słuchajcie, założyłam sobie na tą moją bluzę. Niestety nie mam takiej luźnej, fajnej, czarnej bluzy. Muszę sobie po prostu chyba coś zamówić, ale ta bluza akurat jest bardzo fajna. Ona jest z taką stójką, taki oversize, zakrywa tyłek, więc spoko. Czarne, zwykłe getry założyłam i do tego, słuchajcie, kozaki. Te na takiej właśnie grubszej troszeczkę platformie ze Stili. One są po prostu rewelacyjne. Ja je bardzo lubię. I plus taki, że dziewczyny, nie zsuwa się tutaj ta cholewka, bo ten materiał jest taki fajny, że ta cholewka na nodze siedzi. No i biorę do tego oczywiście ten mój czarny płaszcz długi i zbieram się już do szkoły, bo moi rodzice już jadą do szkoły, więc chciałabym im miejsce zająć, żeby dobrze było widać. No biżuterii u mnie dzisiaj tutaj nic nie widać, ale założyłam sobie te maleńkie kolczyki, które mam od Aliny Nowak. No i tak wygodnie, wiecie, bo i tak będę musiała jeszcze później tam pomagać coś, więc nie ma sensu się jakoś za specjalnie stroić. Dobra, to ja jeszcze Wam chciałam, dziewczyny, pokazać to zamówienie z Sinsay z wymienionymi rozmiarami. Na sobie mam właśnie tą czarną sukienkę w rozmiarze S. Powiem Wam, że ta M-ka taka była no dosyć luźna, jeżeli chodzi tutaj o biust. Tutaj w tej S-ce naprawdę wszystko dobrze wygląda. Dół myślę, że tak samo. Tak prezentuje się właśnie ta S-ka. No jest na pewno zdecydowanie tutaj taka bardziej dopasowana i nawet troszkę mi się też marszczy tutaj właśnie w brzuszku, więc powiem Wam szczerze, że bardzo fajnie to wygląda. To rozcięcie jest tutaj takie z boku i no ta długość, powiem Wam, że niesamowicie mi się podoba. To znaczy, dobra, może nie tak. No jest taka mega, powiedziałabym, kobieca i powiem Wam, że nawet, że trochę gdzieś tutaj ten brzuszek wystaje, to absolutnie mi nie przeszkadza i ja tą sukienkę sobie zostawiam, bo ona jest naprawdę piękna. Taka niby prosta i dziewczyna na elegancko, do obcasów, do klapek, do tenisówek latem. Myślę, że ja będę naprawdę w niej często śmigać, także ja sobie tą sukieneczkę zostawiam eskę. No widzicie, tak ona wygląda. No ja tutaj mam teraz takie pełne majtki, więc on to i zresztą poskręcane, pozwijane, więc to tutaj może ładnie nie wygląda. Natomiast właśnie mam do Was taką prośbę. Co to łóżko tak? Okej. Jakbyście wiedziały, gdzie dostanę i jeżeli Wy same macie jakiś fajny model majtek modelujących brzuch, tak fajnie właśnie tutaj zbierających brzuch, ale zależy mi na tym albo żeby to były stringi, albo żeby były takie totalnie bezszwowe tutaj na pośladkach, albo może takie te spodenki, takich spodenek nigdy nie miałam. To byłabym wdzięczna, jakbyście mi coś poleciły. No ale tak wygląda ta eska i myślę, że ona jest naprawdę bardzo fajna. Tutaj mamy to takie Marszczenie tutaj i powiem Wam, że ładnie to wygląda i bardzo dobrze się w niej czuję. A tutaj, dziewczyny, mam jeszcze jedną rzecz, to jest spódnica i powiem Wam, że materiał jest bardzo przyjemny, ale ona mi się nie wiem jak znowu z L-ką, to jest MK. No, leży bardzo fajnie ta spódnica. No wiadomo, że dziewczyny, no z tym moim brzuszkiem to już absolutnie na to nie zwracajmy uwagi. Umówmy się, że ja nawet o tym nie będę wspominać. To ja mam, myślę, że ja mam sylwetkę jak większość Polek po prostu. Nie jestem wychudzona i tak dalej, tylko taką normalną kobiecą sylwetkę. Ja bardzo lubię swoje biodra. I słuchajcie, jeżeli chodzi o tą spódnicę, ona ma bardzo fajny materiał. Długość taką widzicie troszkę do łydki. Z boku ma takie bardzo fajne rozcięcie. To jest spódnica z takim dosyć wysokim stanem. Zastanawiam się, czy Elka nie byłaby za luźna, ale wiecie co, z ciekawości chyba sobie zamówię Elkę dla porównania, bo sama ta spódnica w sobie mi się bardzo podoba. Ja latem śmiało mogłabym, dziewczyny, tak chodzić. Ja myślę, że z tą czernią to ja już mogę być troszeczkę nudna. No ale ja kocham czerń. Bluzka, koszulka to jest z Bonprix, którą zamawiałam chyba 2 lata temu. Nie, dobra, kłamię, tak z półtorej roku temu. I powiem Wam, że jeżeli chodzi o basiki, takie klasyczne ciuchy z tej takiej basicowej właśnie kolekcji, ja teraz nie mogę sobie przypomnieć, to muszę Wam powiedzieć, że jakość tych ciuchów jest naprawdę bardzo fajna. Koszulka absolutnie nie wyblakła, ona jest taka niesamowicie kruczo-czarna, no wiadomo, że już jest troszeczkę znoszona, ale bardzo mi się podoba ta koszulka. Jak ją znajdę, jak jeszcze będzie dostępna, to ja Wam ją na dole podlinkuję. Ona ma fajnie regulowane ramionczka i widzicie, tak o, nawet właśnie wkasać ją delikatnie do spódnicy. Ja w ogóle tą spódnicę widzę, dziewczyny, z tymi moimi czarnymi klapkami ze Stili. O matko, już nie mogę doczekać, kiedy w tego typu ciuchach będę chodzić. Oczywiście ja lubię swoje nogi, lubię jak spódniczki są o takie, o widzicie, krótsze, ale jednak takie jak dla mnie też mają to coś. Natomiast materiał jest bardzo przyjemny, on jest taki fajny, troszkę rozciągliwy. Tylko zastanawiam się, czy MK, L-ka nie byłaby lepsza. Może mi się wydaje, że mi trochę tyłek spłaszcza, ale to jest tylko może moje takie mylne wrażenie z tego względu, że ja no biodra mam dosyć szerokie i tutaj na biodrach ona mi fajnie siedzi. Plus jest taki w tej spódniczce, że słuchajcie, nic absolutnie mi tutaj nie odstaje. Tak ładnie wszystko przylega i powiem Wam, że to było naprawdę dobre zamówienie. Ale dziewczyny, mam jeszcze tą kamizelkę z tą, którą chciałam sobie wymienić. W rozmiarze S mi się udało upolować. Ja ją na siebie zarzucę, ale muszę Wam powiedzieć, że kurde, chyba jednak bym wolała, gdyby ta kamizelka była taliowana. Ona jest cięta taką, wiecie, na takie mega prosto. Ja już ją zarzucę i Wam pokażę. Słuchajcie, tak wygląda S-ka.
I ona w dalszym ciągu jest, popatrzcie, jaka luźna. Mi się wydaje, że to jest kamizelka, która myślę, że będzie wyglądała znacznie lepiej na osobach tęższych, z większym biustem, a ja jestem u góry chuda, powiedziałabym, bo ja jestem taka, no, chudziutka na górze, jeszcze cycka nie mam to już w ogóle. Wydaje mi się, że jakby ta kamizelka była taliowana, tak jak ja, słuchajcie, mam taką jedną z Zary kupioną w lumpeksie i ona jest, opatrzcie, widzicie? No nie wyglądałaby lepiej, jakby była troszkę taliowana, a ona jest na prosto. I powiem Wam szczerze, że tak jak mi się materiał podoba i w ogóle całość, to nawet jak ją mierzyłam ze swetrem, to ona jest taka, robi ze mnie taką wielką, takiego tego z Michelin. No mówię Wam, dlatego, <laughs> mówię, bo po prostu no jakoś tak jednak się kurczę nie widzę, ale zamysł jest bardzo fajny, aczkolwiek tak biję się z myślami, czy te kamizelki sobie nie zostawić, ale do spódniczki zostawię Wam i do tej sukienki linka na dole, tak samo właśnie do tej koszulki, jak ją znajdę, i kończę dzisiejszego vloga. I będziemy kończyć dzisiaj tego vloga. Ja sobie go zmontuję, żebyście miały na weekend, czyli na jutro, na sobotę. Jutro się zapowiada, tak jak mówiłam, taki troszeczkę na wariata dzień, ale piękne niebo, różowo-niebieskie, pięknie słońce zachodzi. Ja uciekam, no i co? I widzimy się w kolejnych filmach. Paznokcie po prostu mega klasa. Bardzo mi się podobają te paznokcie. One są takie niesamowicie z taką elegancją. Do tego tutaj mam ten łańcuszek. Dziewczyny, jakbyście były zainteresowane, bo wiem, że się pytałyście się właśnie, gdzie ja sobie zamawiam te łańcuszki. Ja zamawiam je na profilu facebookowym Fasata Alina Nowak. I tutaj mam, patrzcie, jeszcze w zapasie łańcuszki w ogóle. Piękne są te łańcuszki. Powiem Wam, że nic się z nimi nie dzieje. One absolutnie nie czernieją. Ale gdyby tego było mało, to ja Wam pokażę, co ja tu jeszcze mam. Tak, bo ja sobie tutaj ostatnio, co robi Alina Live'y, to ja siedzę i kupuję. O, taki piękny z masą perłową. Czyżby miała takie dwa? Nie, te są podobne. I broszki. Tą broszkę mam zamiar sobie przyczepić do mojego czarnego płaszcza, powiem Wam czasami. Patrzcie, jaka ta ściana jest uwalona. O, to tutaj to jest moja kawa, która spadło mi coś swego czasu do kubka i prysnęła kawa. Taka broszka, patrzcie. Do płaszcza. No, coś jeszcze tu mam? O tak, jeszcze mam taką, ale jednak te broszki są za duże. Jeśli już mam do tego mojego czarnego płaszcza przypiąć sobie jakąś broszkę, to chyba tylko tą, bo ona jest taka piękna, kolorowa. Dobra, uciekam, trzymajcie się i widzimy się w kolejnych filmach.